Dla mnie SMS już dawno umarł, szczerze mówiąc. I wcale bym w tym momencie nie winił tylko i wyłącznie Facebooka za ten stan. Od jakiegoś czasu korzystam z iPhone'a. iPhone wprowadził bardzo wygodną funkcję iMessage, która już jest moim zdaniem mocno odbiegająca od SMS-a, pozwalająca na darmową wymianę wiadomości między nie tylko iPhone'ami, ale również iPadem i wszystkimi urządzeniami pochodzącymi od Apple'a, także bardzo fajnie. Od dłuższego czasu istnieje możliwość tak naprawdę wysłania maila praktycznie na każdy telefon, tak? Także to nie jestem ograniczony tutaj do długości, do ilości znaków, która jest zawarta w SMS-ie. Także dla mnie to no, teza fajna, ale już, że tak powiem, która już się zdarzyła niż taka, która ma nadejść.
Czyli może jest tak, że operatorzy telefonów komórkowych, obniżając ceny za mobilny internet, no sami doprowadzili do tego, że SMS-y będą zbędne niebawem. Tak to jest?
Dokładnie tak jest. Znaczy operatorzy muszą iść z trendem i te mobilne taryfy coraz bardziej się będą upowszechniały, bo to idzie w parze z tym, ile smartfonów się sprzedaje. Natomiast jest to troszeczkę zaciskanie sobie pętli na szyi, tak? Ponieważ czym więcej smartfonów z dostępem do internetu, tym większa łatwość w nawiązywaniu połączeń audio, korzystając z takich narzędzi jak Skype czy Viber, które przenoszą głos przez sieci IP. I wtedy za chwilkę może się okazać, że operatorzy jak gdyby nie są w ogóle potrzebni do przenoszenia głosu, no bo tak samo z SMS-ami, nie ukrywajmy. SMS-y to jest jakiś fragment tekstu wysłany, to jest tak jakby pobierać opłaty za maila. Oni to mogą robić za darmo i na tym nic nie będą tracić. Pobierają opłaty, bo jeszcze mogą przez jakiś czas. Natomiast wiem, że w 2012 roku, czyli w tym roku, co drugi sprzedawany telefon to jest smartfon. 2014 statystyki mówią, że 70-80% telefonów to będą smartfony. No i teraz tak, kto kupuje smartfona i nie bierze dostępu do internetu? Rzadko się to zdarza, więc wydaje mi się, że losy SMS-a są podzielone, chociaż trzeba też powiedzieć, że na przykład w 2010 roku wysłaliśmy 51,5 miliarda SMS-ów przez cały rok, co daje, żeby sobie uzmysłowić, 4 SMS-y średnio dziennie na każdą osobę.
Mówisz o Polakach teraz, tak?
Tak, mówię tylko o Polakach.
No ja też mam takie dane z całego świata, to przerwę Ci na chwilę.
Więc
W 2010 roku na całym świecie wysłano ponad 6 bilionów SMS-ów, a rok później, i tu jest tendencja zwyżkowa, już 7 bilionów, więc tak jakby praktyka zaprzeczała naszym słowom.
to znaczy nie do końca tak jest. Ja mam tutaj dane z Polski, na których mogę się opierać i 2008 to był wzrost o 16% w stosunku do poprzedniego roku, jeśli chodzi o ilość wysłanych SMS-ów. 2009 to już był wzrost tylko o 6,7%. 2010 to był wzrost o około 7%. Więc widać, że ten wzrost wysyłanych SMS-ów powoli, powoli, powoli maleje i w pewnym momencie gdzieś prawdopodobnie stanie i od tego momentu zacznie spadać w dół, bo tak jak Marek mówi, pojawiają się wygodniejsze narzędzia, które powodują, że SMS tak naprawdę już jest niepotrzebny.
Kamil, 160 znaków, bo tyle ma SMS, to w obecnych czasach za mało?
Czy wystarczająco? Jakbyś ocenił?
SMS został wymyślony przez techników telekomunikacyjnych jako ich narzędzie do testowania czy komunikowania się między sobą, także to jest taki trochę wrzód telekomunikacyjny. <laughs> Także on po prostu musi, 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 musi szybko umrzeć. Ja się dziwię, że w ogóle jeszcze takiej ilości tych SMS-ów wysyłają i pewnie przez jakiś czas, cóż, no, wszystkie jakby operatorzy telefonii naziemnej zamienili się już w rurę danych i nic więcej nie robią. Operatorzy GSM-owi też się zamienią z czasem i nie wiem, ile to zajmie lat, może 3, może 5, zobaczymy. Na pewno dużo szybciej na zachodzie czy u nas, trochę później pewnie w Indiach, bo tam ciągle feature phony są dosyć popularne i tam się pewnie jeszcze więcej tych SMS-ów wysyła niż u nas. Ale czas zabije SMS-a.
Czas pokaże, jak zawsze. A słyszałem takie opinie, niektórzy się szczycą tym, że mają więcej znajomych na Facebooku, wrócę jeszcze tutaj do tego Facebooka, niż kontaktów w książce telefonicznej. Więc może faktycznie jeszcze te SMS-y dogorywają i niebawem faktycznie przeniesiemy się do sieci. Chociaż przecież niecały miliard ludzi jest na Facebooku, a tych telefonów jest więcej, więc no, w jakiś sposób ci ludzie spoza Facebooka i spoza tych pozostałych portali i aplikacji no, muszą się jakoś kontaktować, prawda?
Tak, no to będzie to działało jeszcze przez jakiś czas, ale jak gdyby los tego medium jest chyba przesądzony. Myślę, że w dużej mierze jest on napędzany jeszcze przez telewizyjne teleturnieje. <laughs>
O.